Jasienica ma nowe boisko. Nowoczesny obiekt ze sztuczną nawierzchnią zlokalizowany na terenie szkoły. Można na nim grać w piłkę nożną, siatkówkę, koszykówkę i tenisa. Inwestycja została sfinansowana ze środków unijnych w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Dofinansowanie przyznała lokalna grupa działania Równiny Wołomińskiej. Uroczystość otwarcia boiska miała miejsce ósmego listopada i rozpoczęła się od mszy świętej odprawionej w miejscowym kościele.
Tak obracali, że powstało zamiast złotej sztabki boisko wielofunkcyjne. I ono jako dar od tych wszystkich dorosłych, którzy pozbierali się, pozbierali, pozbierali i zbudowali coś dobrego, będzie owocować tym, że tacy wasi koledzy, koleżanki będą rozwijać swoje talenty.
Obiekt taki jak, jak to boisko jest potrzebny dla młodzieży w czasie zajęć na lekcjach W F u, ale również dzieci będą spędzały tutaj wolny czas w sposób bezpieczny i bez żadnych zagrożeń po lekcjach. Jasienica jest największą miejscowością po mieście Tłuszcz. Zamieszkują ponad trzy tysiące osób i z tego względu to boisko powstało właśnie tutaj.
Cieszymy się bardzo jako rodzice, że boisko już zostało oddane. Zauważyliśmy, że czym mniej naciskamy burmistrza, tym więcej on dla nas robi, ale chcielibyśmy, żeby czuł ten nasz oddech na swoich plecach przy podejmowaniu decyzji i tak jak to boisko było szybko oddane, oddał i nam gimnazjum jak, jak najszybciej, żeby już od przyszłego roku dzieci mogły korzystać.
Bardzo się cieszę, że wreszcie mamy jakieś konkretne boisko w miejscowości Jasienica, bo jest tutaj bardzo dużo ludzi i może skończy się takie chaotyczne tam gdzieś granie po, po jakichś tam górach, po polach.
Bardzo się cieszymy z tej inwestycji, że udało się taką inwestycję w Jasienicy dopiąć, że tak powiem. No, myślę, że każdy, kto był w naszej szkole jeszcze kilka miesięcy temu, no, widział, w jakim stanie, jakie było to boisko.
Uroczyste otwarcie nie mogło się obyć bez przecięcia wstęgi, którego wspólnie dokonali burmistrz Tłuszcza Paweł Bednarczyk, dyrektor szkoły Agnieszka Walaśkiewicz, przewodniczący Rady Rodziców Dariusz Suchenek i przewodnicząca samorządu uczniowskiego Paulina Szymańska. Następnie wszyscy zebrani udali się do sali gimnastycznej, gdzie uczniowie i uczennice wystąpili w programie artystycznym tematycznie związanym ze sportem. Nie zabrakło najnowszych trendów muzycznych oraz utworów jednoznacznie kojarzących się ze sportem.
Myślę, że ono będzie z korzyścią dla wszystkich mieszkańców, nie tylko dla mieszkańców Jasienicy, ale i okolicznych miejscowości. Dla nas ono jest bardzo ważne, ponieważ pozwala nam realizować naszą strategię, nasze plany, które założyliśmy sobie już kilka lat temu. Cieszymy się, że gminy składają wnioski, zabezpieczają środki własne też na wkład, bo no, trzeba sobie szczerze powiedzieć, że Unia Europejska finansuje, tak, ale w przypadku gmin no, praktycznie drugie pięćdziesiąt procent trzeba dołożyć.
Teraz mieszkańcy Jasienicy z niecierpliwością czekają na ukończenie prac w budynku nowego gimnazjum. Są szanse, że budowany od sześciu lat obiekt uda się w przyszłym roku oddać do użytku.
Kiedy zostanie oddany ten nowy budynek gimnazjum, to warunki lokalowe znacznie poprawią się w naszej szkole. Wyeliminuje się częściowo system dwuzmianowy. No i uczniowie będą mieli inny komfort nauki.